Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze i dzisiaj zmierzymy się po raz kolejny w duelach. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję i przede wszystkim liczę na to, że dzisiaj chociaż dwie rundy wygram. Przydałoby się, bo trzy odcinki z rzędu, znaczy w ostatnich trzech odcinkach wygrałem tylko dwa razy na 9 gier, więc no wiecie, no średnia nie jest najlepsza generalnie mówiąc. No ale wszystko się oczywiście okaże w praniu. Na starcie widzę, chciałem prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, napisanie jakiegoś komentarza, żeby pomóc w rozwoju tego kanału, bardzo mi na tym zależy i oczywiście można też kanał wspierać poprzez opcję wspierania na YouTubie bądź donaty na Tipply. Za wszystko z góry bardzo, bardzo dziękuję. No i napisz również jakiś komentarz, żeby karmić algorytm YouTube'a. Bardzo mi na tym zależy. Chciałbym do tego 1000 osób dojechać, więc pomóż mi w tym. Będę bardzo wdzięczny. Dobra. Zaczynamy od Madagaskara z Niemiec. Jest to No Moving, czyli mój ulubiony tryb. Okej, co my tu mamy? Mamy białe auto. Puesto de control Senasag. Parę. Okej. To nie będzie jakaś, nie wiem, Chile? Chyba Chile, nie? Jakieś. A gdzieś tu. Będzie okej, myślę. Ten obszar. Może Boliwia. Też mogłaby być w sumie, ale myślę, że obszar gdzieś kliknąłem nie jest zły. Kurde, Boliwia, no serio? Chiquinia. No ja cię kręcę, no dobra. Nie dobrze, no zaczęliśmy nie najlepiej. A to co? Dobre pytanie. Jakaś Grecja? To jest jedyne, co mi przyszło na myśl, nie? Co ma sens w mojej głowie. Grecja, Włochy chyba nie. Hiszpania raczej też nie. Najbardziej mi tu pasuje Grecja. Nie wiem dlaczego. Może się mylę, może się mylę. No nie, Portugalia, dobra, jeszcze lepiej. Oj, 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 no nie, no, słaba passa ostatnio w tych duelach. Dobra, Dominikana. Dominikana damy... A damy tutaj Santiago de los Caballeros. Spróbujmy. Jak znam życie, to będzie to Santo Domingo teraz. O nie, dobra. Tym razem chociaż raz wyszło na moje. Chociaż raz. Dobra, dobra, okej. Okej. Oj, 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 no to trudno się wylosowało. Co to może być? Nie wiem, Francja jakaś. Tak, to jest Francja. To są francuskie słupy. Widzicie to? To są chyba francuskie słupy, z tego co kojarzę. Podobne są też w Senegalu, a Senegal ma takie same jak we Francji, bo to wiadomo, po eks-kolonia, nie? O Jezus Maria, dobra, ola Boga, to była ten... Nie. Galicja jest tu, tu jest co?
Nawarra chyba. Nie, Nawarra jest bardziej na wschód. I Basko, nie wiem, jak się ten region nazywa. Możecie napisać. Dobra, nieważne, co to jest teraz? Sztymychy. No dobra, no jakaś Słowacja chyba. Chyba ta. No damy tak na pograniczu mniej więcej będzie git, myślę. <clears throat> Czechy to były, okej, okej. Może być. Wy co? Nie wiem. Cholera wie. Okej. Jakieś USA albo Kanada. No to jest East Coast. Zdecydowanie USA. O, czołg jakiś fajny. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie, jaki to jest model. Ja na czołgach się jakoś specjalnie nie znam, więc dajcie znać, co to jest. Może wiecie. Shermany były mniejsze chyba, nie? Nie, nie wiem, nie wiem. Na amerykańskich czołgach drugowojennych się za bardzo nie znam. Cincinnati. Okej, dobra. Byliśmy bliżej, to najważniejsze. Chłop dał Dallas z jakiegoś powodu. Odważny strzał w tym przypadku to był, ale dobra. Czerwone auto, dobra, to jest bezpośredni znak, że jesteśmy w Australii Zachodniej, damy niedaleko Perth, będzie git. No tu nic ciekawego nie ma, więc nie ma co, nie warto było marnować by czasu nawet na czytanie tego. Powinienem przetrwać, no bo to jest Australia Zachodnia na 100%. Co to jest, jakaś przesiewarka? Nie. Co to jest? Kambalda West. Ledwo przeżyłem, okej. Dobra. Kalguri, ty, to mogła być jakaś malutka przesiewarka, jakaś podręczna. Do złota w sensie, nie? No bo w Kalguri, z tego co kojarzę, to oni tam złoto wydobywali. Jest chyba nawet ta seria. Amerykańscy poszukiwacze złota, czy coś takiego, nie? Gdzieś tam to właśnie kręcili. <clears throat> Tak mi się wydaje przynajmniej, może się mylę. Dobra, to jest znowu. Damy może... Czekajcie, tak się upewnię jeszcze. No, to będzie chyba okej, jak gdzieś damy tutaj. Zobaczymy. Tak mi się wydaje, że to jest w Stanach. Wszystko by się zgadzało, nie? To jest taki amerykański vibe. Wow, stan Waszyngton, okej. Nie, pardon, to w Kanadzie było. Na wyspie tej, nie wiem, jak ona się nazywa. Tecor Societario. Jeszcze raz co? To? Tecor Societario. Tecor Societario. Ty, co to będzie? Co to za język jest w ogóle? Da, Sanipe, Czuwa. O kurde, ty, tu nie wiem. Nie wiem, co to jest. No język tak Hiszpanią jedzie, nie? Bo Portugalią, ale... Da Serpe. Albo Włochy? Nie no, Włochy? Nie, to nie wygląda na Włochy. Co to jest? Nie wiem, nie mam pojęcia. Spróbuję w Hiszpanii, ale nie wiem, nie wiem. Ten język, co to za język jest? Ja się tym językiem sugeruję głównie, nie? Bo vibe to ja nie wiem, jaki to jest właściwy vibe, to jest jakiś, nie wiem, estoński, łotewski, coś takiego, ale dziwne. Chłop też dał tutaj. Tak, Galicja to jest dobrze. Aj!
No nie, no kurde. No come on. Na takim czymś nie powinienem odpaść, no bo to naprawdę to był dobry strzał, mi się wydaje. Kurde, no szkoda. Ach, dobra, Basti z Niemiec tym razem się nam trafił, więc witamy, willkommen. Basti, jest to znowu no move. No i dobra, co to jest na początek? Dobre pytanie w sumie, bo nie wiem. I co to jest? Są jakieś kaktusy. Nie no, Ameryka Łacińska chyba, nie? Może, nie no, RPA? Chyba nie. Chociaż? Ten las to taki... Ty, nie wiem. Bardzo dziwne miejsce. Dam Argentynę. Nie wiem, co to jest. Okej, południowa Brazylia, dobra, dobra. W porządku. Toniolo jakieś. Nie, naprawdę, miejsce dziwne dla mnie. Ert il Ruleg 2 Żil. Aha, Mongolia, okej. Ta? Mongolia? No chyba ta, nie? No raczej ta. Flaga jakaś dziwna w ogóle, ale dobra, nie, no to znaczy Mongolia. Damy Ulaanbaatar i tyle. No, no. A! Ułangom to było. No dobra, też może być. A teraz co? Jakiś mobil. Tuloteki. Okej, to może coś będzie. Botica Angel, Studiadoro du Salad. Czy coś tam. Te barwy tutaj takie podejrzane, nie? No tak, sugerują Boliwię. Ale czy to by mogłaby być Boliwia? No mogłaby na upartego, no bo są jakieś góry, nie? Chociaż nie, chyba klimat się trochę nie zgadza. Chociaż? No dobra, spróbujmy, no. Innego pomysłu i tak nie mam. Może to być tutaj, ta część Peru, albo jakieś Chile północne. Co, no to jest ten obszar, nie? Raczej. Okej, Huancayo. No dobra, dobra, dobra. Nie jest źle. O, ale czerwona ziemia. Co, Kambodża chyba, nie? No raczej Kambodża, no. Z aż tak czerwoną ziemią? Raczej ta. Mam nadzieję przynajmniej. A! Aha. Aha. No dobra. No to nieważne. Mój tok myślenia był trochę błędny. Delikatnie mówiąc. Co to jest? No dobra. Indonezja, ale... No nie wiem. Kurde, nie wiem. Ajajaj, no nie wiem, słabo idzie znowu. Mamy tu. Oj, oj. Bro, bro. GG. Oj, tragicznie idzie ostatnio w tym GeoGuessrze, nie? Albo trafiam na tak mocnych graczy, nie wiem, z czego to wynika. I spadłem poniżej 1000. Stało się. Stało się to, co się musiało stać chyba już od dłuższego czasu. Ajajć. Dobra, to zagrabię jeszcze jedną, ostatnią na dzisiaj. Jest to Indian Geographer z operą GX na twarzy. Więc spoko. Jest to NMPZ, więc nie spoko.
Jest to raczej Stany Wschodnie. Okej, były wschodnie, ale na południu bardziej, w Georgii, okej. Może być. Okej. A to co? Co to jest? Dobre pytanie. No, taka brzydka droga. No ale tak Skandynawią tu trochę jedzie, nie? Jeżeli może to być też tu. Dobra, spróbujmy. Skandynawia trochę niepodobne, żeby taka droga była w Skandynawii. Dobrze, chłop dał tak samo praktycznie, to była Alaska. Okej, okej. Chitina, Chitina, okej. W porządku. Chłop jedzie z lewej strony. I co to może być w takim razie? Czekaj. Co to może być? Słońce jest za mną, wynikałoby z tego. Więc no, Europa cała odpada. Tu wszystko odpada. Nie wiem, Tajlandia, Malezja, coś takiego? Są jedyne sensowne typy w tej sytuacji. No, bo nie mam innych pomysłów za bardzo. Przynajmniej jakaś Kenia, ale... Tajlandia może? Nie, spróbujmy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam żadnego pojęcia. Kurde, strasznie ciężkie lokacje się losują. Mam wrażenie dzisiaj. W sensie dzisiaj, bo dwa odcinki dueli jednocześnie nagrywam, więc Malezja, dobrze. Dobrze. Zamienić trójkę i siódemkę u niego w utracone HP i by było śmiesznie. Dobra. O, come on, no co jest? Co to jest? Nie wiem. Nie mam pojęcia, nie? Meksyk jakiś południowy? Jest! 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 Yo! No, chociaż raz. Dobrze. Nice. Udało się, dobra. <laughs> Jesteśmy na poziomie 1000 z powrotem, więc jest git, jest git. Może nie spadnę z tym, zobaczymy. No pamiętajmy, że tabela się uzupełnia cały czas, więc może się utrzymamy, nie? Dobra. Ostatecznie nie ma aż takiej tragedii, chociaż to na 6 gier tylko dwie wygrane. No wiecie, no średnio, nie? I to na NMPZ-cie obydwie, to jest w ogóle paradoks z tego wszystkiego, na NMPZ-cie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, widzu, że miło ci się to oglądało. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. No i napisz w komentarzu, niech będzie Meksyk, jeżeli to nadal słyszysz, żeby podbić statystyki z góry. Dziękuję. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!